Hejka, chciałabym powiedzieć, że długo mnie nie było. Bardzo długo mnie nie było, a, bo nie, dlatego, że nie miałam czasu. A jeżeli już miałam ten czas, to tak już, to już albo było późno, albo już mi się nie chciało nagrywać. Ale, ale teraz będą filmiki codziennie. Gdzie czego? No i dziękuję za pięćset subów. Pamiętacie, jak miałam trzysta? No, ja tak pamiętam nawet, jak miałam zero. Ale wy tego nawet nie pamiętacie. No ale dobra.